Nikomu nie uda się przechytrzyć czarownicy Hogaty i ujść bezkarnie. Dotyczy to także tych wstrętnych smerfów. Wystrychnęły mnie na dudka, zniszczyły mój magiczny medalion, pozbawiły mnie jednego z moich 9 żyć. Na szczęście! <laughs> Mam ich jeszcze 8 i mogę się zemścić. Na czym stanęłam? Ach tak. Podmuch oddechu nietoperza, odrobina śliny ropuchy i voila! Gotowe! <laughs> Za złe smerfy i ich upadek. No, o, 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 och, udało się. Jestem smerfem. Och, idealna transformacja. Och, co to? Ja nie mam ogona. A niech to muszę jakoś dorobić. Ach, do licha. Nie będzie łatwo. Na początek wystarczy groszek. Ochlapię go tylko farbą i gotowe. A teraz trochę kleju. No i proszę. W końcu jestem idealna. Teraz muszę znaleźć jakiegoś smerfa. Tylko gdzie? Oczywiście, na polu kocorośli. To obrzydliwie słodko pachnące miejsce. Na pewno zwabi obrzydliwe, słodkie smerfy. <laughs>
Ach, piękny smerf to wieczna radość.
O kurcze! Witaj, kolego smerfie!
O, cześć! Chcesz liść kolcorośla?
O, tak, jasne. Okropność. Okropnie pyszne słowo.
No i co? Podobało ci się nasze wczorajsze smerfowanie z papą Smerfem?
Tak, tak, jasne, że tak. A, do licha, o czym on gada?
Wiesz, smerfujmy lepiej do wioski.
Do wioski? A, no nareszcie coś się dzieje.
Wszyscy na miejsca, zaczynamy.
Jej, już czas świętować święto smerfów.
A dla mnie czas świętować moją zemstę.
Ty, Smerfie, dokąd się wybierasz?
O, ja tylko...
Wracaj do szeregu, zaraz zaczynamy świętowanie. Uwaga, Smerfy, razem.
La, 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 oj, ojej, la, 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 la.
Stop! Zamiast smerfować, chrząkasz.
O, skądże?
Lepiej stąd idź, chrząkaczu, i naucz się, jak nie stwarzać problemu.
Nie stwarzać problemów? Problemy dopiero się zaczynają. <laughs> Aha! A, niezłe. Trochę trucizny z gnijącego korzenia powinno dodać pikanterii. <laughs>
Zupa gotowa! Chodźcie, jedzcie!
Ale jestem głodny.
Umieram z głodu.
Nie cierpię być głodny.
Smacznego, smerfy!
A ty nie jesz, chrząkaczu?
O, nie, dzięki. Nie jestem głodny. Ta trucizna pewnie działa z opóźnieniem. <laughs> Dobrze się czujecie?
No pewnie.
O, Szczerze mówiąc, chrząkaczu, martwimy się o ciebie.
Tak, jeszcze jak.
Jesteś roztrzęsiony.
I nic nie jesz.
No, szeroko buzia.
Nie, proszę. <laughs> Jestem na diecie niskotruciznowej, a raczej muszę wyjść na świeże powietrze. <laughs> Do licha, coś poszło nie tak. Brudna bielizna? <laughs> Och, och, co za wpadka! Ale ja im jeszcze pokażę. Załatwię ich! <laughs> Jak załatwić most nad wzburzoną wodą? <laughs>
Chrząkaczu, mam dla ciebie niespodziankę!
Dla mnie? Och, nie trzeba było. <laughs> Ach, ty mały cwaniaku, ja cię nauczę! Ach, zaraz poddał mi genialny pomysł.
Moje drogie smerfy, gromadzimy się tu w niezwykłej chwili. Dzięki waszej ciężkiej pracy wysmerfowaliśmy ten wspaniały most, który pozwoli nam smerfować na drugą stronę rzeki.
Jeśli jeszcze raz usłyszę słowo smerf, chyba się wścieknę.
A teraz moment, na który wszyscy czekali.
Papa, mali niebiescy frajerzy! Och, jakiś podstępny, wstrętny smerf sabotował mój sabotaż!
Hej, chrząkaczu, co tam robisz? Chodź tutaj!
Muszę wymyślić następny plan.
O nie!
Biedny chrząkacz!
Na pomoc! Ratunku, smerfy!
Już idę, chrząkaczu!
Na pomoc! Ratujcie mnie! Ratunku!
Łap się liny, osiłku! Dobra, smerfy, ciągniemy, ciągniemy, ciągniemy!
Nic ci się nie stało?
Tylko spokojnie.
Co się stało? Czemu nasz most się zawalił? Smerfy, mam dla was szokującą wiadomość. Dzisiejszy wypadek na moście nie był wypadkiem. Wśród nas jest smerf zdrajca.
Ale kto mógłby coś takiego zrobić? No to nie, to niemożliwe, nie.
Tu robi się niebezpiecznie. Lepiej knuć zemstę gdzie indziej.
O, ktoś zgubił ogon. Ojeju, to nie ja. O, papo Smerfie, czy to twój ogon?
Ogon? O wielki smerfie, wśród nas jest fałszywy smerf. Odwróć się!
O, czemu mnie uszczypnąłeś?
Żeby sprawdzić, czy twój ogon jest prawdziwy. Fałszywy smerf by nie wrzasnął. Szybko, wezwij wszystkich.
Już mam. Dziś w nocy, kiedy wszyscy zasną, spalę doszczętnie wioskę. <laughs>
Chrząkaczu, chodź szybko, papa Smerf ma coś ważnego do powiedzenia.
Smerfy, sytuacja się wyjaśniła. Fałszywy smerf ma fałszywy ogon.
O!
Masz prawdziwy ogon?
Jesteś fałszywym smerfem.
Nie no, ja, bo ja jestem prawdziwy.
Hej, chrząkaczu, obróć się!
O! O! Z drogi! Z drogi!
Stój, łapcie go! To fałszywy smerf!
Łapać go szybko!
Otwieraj! Otwieraj! Chodź!
Hej, ty! Kim jesteś?
Jestem Hogata, niegodziwa, słodka czarownica. Zrobię magiczną miksturę, która przywróci mi dawną postać, a wtedy was wykończę. Zrobię z was miazgę!
Szybko, musimy wyważyć drzwi.
Jeszcze trochę śliny zdechłej ropuchy. I gotowe!
Za późno.
Mam was, małe niebieskie, obrzydliwe smerfy! Co się dzieje? Jesteście tacy wielcy!
Nie, to ty jesteś mała.
Odejdź ode mnie!
O, szybko, smerfujcie ją, zanim ucieknie!
Zaczekajcie! Mogę wszystko wyjaśnić. Nie mówiłam poważnie, kiedy opowiadałam te okropne rzeczy. Ja tylko żartowałam. Chciałam być jedną z was. Nie wierzycie swojej kochanej cioci Hogacie.
Nie!
Słuchajcie, może wpadniemy do mnie i porozmawiamy nad filiżanką ciepłej cykuty i ciasteczkami z arszenikiem.
O, może wpadniemy? A co ja mówię? Lepiej nie.
No tak, Hogato, koniec twoich złych czynów.
Och, nie, proszę! Już nigdy nie usłyszycie mojego chrząkania. <clears throat> Obiecuję.
Nigdy więcej nie przekraczaj tej linii, uprzykrzona wiedźmo. Idź sobie i niech skurczona postura będzie dla ciebie nauczką.
O, dziękuję. <clears throat> Dziękuję. <clears throat> Jeszcze się zobaczymy. Mam przed sobą niejedno życie. Jeszcze się odegram. Odegram się! <laughs>